Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na Skorpionie G, a bohaterem bitwy jest wujek Matrix, czy BoskiPatryk. Paryż, bitwa standardowa, losowanie na topce, tak, bo przeciwnicy są na topce, więc można powiedzieć, że to jest losowanie na topce. Trudna mapa dla T D K. Mm, tak, ale, ale wynik będzie dobry. Styl gry będzie też dość ciekawy, chociaż wynikający z przebiegu rozgrywki, z, z przewagi teamu, który, który zacznie dość szybko osiągać przewagę taktyczną nad przeciwnikiem i, i wtedy po prostu nasz bohater to wykorzysta w dość ciekawy sposób. Znaczy taki normalny, no, no ale na początek oczywiście kampa, strzał, wycofanie, żarówa, nie ma strzału od artylerii, nie ma strzału od kogokolwiek. Jest za to Eltek wychylający się co chwilę. Znaczy pokazuje gdzieś tam czubek wieży, ale myślę, że za chwilę BoskiPatryk, czyli wujek, przyceluje porządnie i tego L T K nam zgarnie. O właśnie, teraz tylko szybko się wycofać i już mamy trochę bezpieczniejszą pozycję. Chociaż dziwię się, że, że nikt nie blajduje tych krzaków. W taki sposób wujek stanął w, w tym krzaczku, znaczy za, niby za krzaczkiem, ale, ale krzaczek jest przezroczysty. W taki spo-, sposób stanął, że aż się prosi o blindy. No i czar, czar, Czarfutur nie wykorzystał tego. Przeciwna, przeciwnicy w ogóle jakoś nie strzelają. Artyleria też się nie odezwała, chociaż jedna jest. No ale jak T dziewięćdziesiąt pięć na was szarżuje, to tracicie zainteresowanie kamperami, których nie widać, bo widać w końcu T dziewięćdziesiąt pięć. No i chyba właśnie ta T dziewięćdziesiąt pięć, zobaczcie, zrobiła bitwę. Ona po prostu rusza po swoje. Tak w starym stylu. W sumie <laughs> obejrzałbym coś takiego, T dziewięćdziesiąt pięć w akcji, nie? No tak szarżującą yy, przez całą mapę. Widzieliście na pewno kiedyś takie, takie akcje. Ale za chwilę zobaczycie Skorpiona w akcji. Nasz bohater wykorzystuje w tym momencie okazję do pokazania się z drugiej strony. Jest tutaj Batchat dwadzieścia pięć T A P. Spot, no nie trafił, nie trafił wujek, no ale tutaj są prześwity na przeciwników, więc za chwilę, podjeżdżając bliżej, będzie można złapać przestrzał na być może ze dwóch, trzech przeciwników kolejnych. No i nasz bohater to wykorzystuje. Zobaczcie, przeciwnik się wycofał powoli, wycofuje.
A Boski prze do przodu. No i jest złapany E siedemdziesiąt pięć, jest obiekt również złapany. Jest, zobaczcie, tutaj nasza Skoda T pięćdziesiąt. Także zacieśniamy przyjaźń <laughs> z przeciwnikiem. E, zacieśniamy przyjaźń w ten sposób, że zakładamy mu pętlę na szyję i powoli zaciskamy. Tak. E siedemdziesiąt pięć, no raz nasz bohater oberwał. No i teraz się ruszył, żeby nie oberwać kolejny raz. Jest tutaj Batchat. Jeżeli ma pełny magazynek, będzie ciężko. Ech, jeżeli nie przycelujemy dobrze, to też będzie ciężko. No ale nasz bohater, zobaczcie, rusza się. No jest przewaga siedem trzy, więc trzeba się ruszyć po ten damage, bo, bo damage ucieka. Nie auto-aim, nie auto-aim! Nie, coś ty zrobił, wujek, coś ty zrobił, wujek. Nie tak ciebie uczyłem, znaczy nie uczyłem. No dobra, zobaczcie, jest skorpionik, nie ma skorpionika, jest obiekt czterysta trzydzieści, no i jedzie nasz bohater, jedzie, wykorzystuje to, że team własny sprawił się doskonale. Ta, zwłaszcza T dziewięćdziesiąt pięć, no, no, no zrobiła robotę, siała postrach wśród przeciwników. Batchat chyba wyładowany. No i za chwilę, za chwilę padnie. Nasz bohater tutaj też spokojnie. Nie out-time, nie out-time! Tak się nie robi, tak się nie gra. No ale na odległość pięciu metrów to może czasami można tak załadować. Eee, tak, tak, tak. I kolejny strzał przeciwnika, który tutaj po prostu kończy swoją działalność. Jeszcze wroga T dziewięćdziesiąt pięć tyłem. Może jakaś podpała? Nie, tu mamy tutaj Chryslera. On tak trochę... O, zobaczcie, T dziewięćdziesiąt pięć, pyk. I jest podpała. No to jest strzał. Także spokojnie, gdyby nasz bohater dłużej tam kampił, gdyby się nie ruszył, no to no, na pewno takiego wyniku by nie zrobił przyzwoitego, jak zrobił właśnie teraz. Gdyby lepiej celował, gdyby nie używał autoaima, też by lepszy wynik zrobił. T dziewięćdziesiąt pięć ja bym zgarnął, bo ona ma potencjał, żeby nas tutaj wysiudać. A Chrysler przez chwilę się jakoś jeszcze obroni przed sojusznikami, wykorzystując swój pancerz i wtedy będzie można dojechać, zrobić jeszcze jakiś damage na nim. No ale strzelajmy, strzelajmy. Za późny strzał, szkoda. Przejdźmy do wyników końcowych. I tak, mamy tutaj masterkę i duży kaliber.
Przypominam, że to było losowanie na dychy. pięć tysięcy trzysta obrażeń, trzy fragi, tysiąc czterysta dwadzieścia siedem expa. Może to się nie wydawać zbyt dużo. Styl gry też taki trochę toporny w stylu, w stylu, w stylu, w stylu Boskiego. Mm, tak, ten auto-aim, nie, nie mogę go przeżyć. Ale wynik, zobaczcie, topowy. Trzy fragi na dodatek, tysiąc czterysta dwadzieścia siedem expa, wszystko się zgadza. Chciałem zobaczyć T dziewięćdziesiąt pięć. pięć tysięcy zablokowane przez pancerz. Asysty trochę mało. <laughs> Ale myślę, że dobrze się bawił kolega. <laughs> No jakby lepiej strzelał, no tak, trzy trafienia, no tak, jedna penetracja, no z tym strzelaniem troszeczkę słabo. W sumie zobaczyłbym chętnie właśnie powtórkę na T dziewięćdziesiąt pięć, taką porządną. Także zachęcam do podsyłania powtórek na T dziewięćdziesiąt pięć. No i tak, takich porządnych, takich agresywnych właśnie bitew na tym T D ku. Ale wróćmy do naszego Boskiego. Boski oddał tyle strzałów, ile oddał. Skuteczność, tak jak powiedziałem, mogła być większa, ale powyżej trzystu metrów, no wiadomo, trudno na Paryżu robić obrażenia z większej odległości niż trzysta metrów. To było raczej tam z pierwszej linii później, zwłaszcza jak się nasz bohater ruszył do przodu, żeby dobijać przeciwników, coś tam nachapał się tych obrażeń, a bitwa była krótka, niecałe sześć minut. I zrobić pięć tysięcy trzysta obrażeń, to i tak trzeba mieć sprzyjający team, sprzyjające okoliczności, sprzyjający, sprzyjający wrogi team, no i ruszyć przysłowiowy tyłek w odpowiednim momencie. No i tak bohater nasz właśnie uczynił i, i za to brawa dla niego. Tu wroga T dziewięćdziesiąt pięć, no tak, tak, tak mi się marzy ta T dziewięćdziesiąt pięć. Także poza tym strzelaniem z autoaima to było jak najbardziej okej. Wykorzystanie wszelkich szans, które zostały w tej bitwie stworzone. Ech, no poza tym autoaimem. No nie mogę tego przeżyć, nie mogę. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.